No hej, ponieważ mam dzisiaj urodziny, pomyślałam, że może warto zabawić się trochę inaczej niż zazwyczaj, więc zdecydowałam się na zrobienie anime taga, czy tam challenge'u, no wiecie, takiego z pytaniami. Ruszyłam więc w odmęty internetu szukać czegoś ciekawego, ale po krótkich poszukiwaniach stwierdziłam, że cóż, tak naprawdę nie mam wielkiego wyboru, a ta jedyna dostępna opcja dubluje sama siebie. Postanowiłam więc ułożyć własną, prawie autorską. Pytania zawierają nawet przysłowia, żeby całość wyglądała bardziej wymyślnie. To co? Zaczynamy! Pytanie numer jeden. Głodnemu chleb na myśli. Tytuł, który niezawodnie poprawia humor. Coś prostego na rozgrzewkę. Takim jednym, absolutnie niezawodnym uprzyjemniaczem żywota, jeżeli chodzi o mangę, jest Fushigi Neko no Kyu-chan. Historyjka o pewnym introwertycznym salarymanie i jego kocie, który nosi muszkę i skarpetki. Nie ma tu zbyt wiele fabuły jako takiej, ale jest słodycz i kałajność, aż się wylewają. A jeżeli chodzi o anime, hmm, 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 z animami jest trochę gorzej, ale myślę, że Keroro Gonso. Keroro Gonso jest super. Pytanie numer dwa. Stare ale jare, dobrze trzymający się klasyk. No i tutaj, przynajmniej jeżeli chodzi o mangę, nie miałam żadnych wątpliwości. Mangą, która ma już swoje lata, ale ciągle jest świeża jak gorąca bułeczka z masełkiem, to dla mnie Kiyokara Orewa. Nawet się nie zastanawiałam, wybór był oczywisty. Ta manga to praktycznie perfekcja, niedościgniony wzór dla wszelkiej historii o młodocianych adeptach ulicznej sztuki okładania się po pyskach. W komediowych dekoracjach oczywiście. Czytałam to już kilka razy i zawsze płaczę ze śmiechu i oczywiście mdleję z zachwytu nad głównym bohaterem, a jakże. I nabijam się tu tylko trochę. To jest naprawdę świetny tytuł. A w przypadku animów z animami znowu gorzej. Myślałam nad różnymi tytułami, ale czy wy macie pojęcie, jak anime z lat dziewięćdziesiątych strasznie źle się starzeją? Coś było w tym mainstreamowym stylu rysowania twarzy, że aż skóra cierpnie. I właściwie jedyne, co byłoby warto to wymienić, to chyba jakieś Ghibli, Totory albo inne Mononoke Hime. Ale pomyślałam, że będę trochę przekorna i wymienię tutaj Windarię. Prawdopodobnie przemawia tutaj przeze mnie głównie sentyment, ponieważ to było jedno z pierwszych anime, jakie widziałam w życiu. No i zdaję sobie sprawę, że wewnętrzna logika świata przedstawionego mocno kuleje, ale w kategoriach baśni myślę, że da się to oglądać bez zgrzytania zębów, więc tak, zostajemy przy Windarii. Pytanie numer trzy. Dobra historia z niesatysfakcjonującym zakończeniem. Czyli co? Czas na spoilery. Dobra, postaram się ograniczyć je do minimum.
Jeżeli chodzi o mangę, jeżeli chodzi o mangę, to zdecydowanie Kurobara Alice. Znacie? To bardzo ciekawy przykład reverse haremu. I to jeszcze reverse haremu z wampirami. Mhm. Ale jest to pewien niespodziewany twist, ponieważ autorka zdecydowała się podejść do tematu bardzo wprost. Czyli na pierwszym planie jest problem reprodukcji i przekazywanie genów najlepszego samca. To była interesująca lektura. Nawet pomimo faktu, że powielokroć gotowałam się w środku i pomimo faktu, że bohaterowie, właściwie wszyscy, kierowali się wyłącznie emocjami, nawet jeżeli twierdzili inaczej. I jeszcze to wszędobylskie robactwo. Ale wciągnęłam się. I kiedy wszystko zaczęło się jakoś tam układać i zmierzać do finału, finał nie nastąpił. Historia po prostu się urywa. I to w taki sposób, że naprawdę można byłoby oczekiwać następnego rozdziału, a potem chyba przez wiele lat wszyscy myśleli, że seria została po prostu zawieszona. Aż to nagle hokus pokus okazuje się, że w tym roku wychodzi kontynuacja. I w sumie Setona robiła już dziwniejsze rzeczy i można byłoby to uznać za po prostu element jej stylu, ale i tak bardzo mi się to nie podobało. Chociaż przyznaję, fakt, że powstaje kontynuacja, trochę łagodzi to złe wrażenie. Są jednak tytuły, dla których nie ma taryfy ulgowej. Seikai Surukado, kojarzycie? O matko, to anime miało taki potencjał, taki ciekawy pomysł na najazd kosmitów i tak pięknie szło ku zagładzie naszego gatunku, że aż nie mogłam uwierzyć. A ostatecznie co? Kosmiczna Maho Shoujo zrobiła happy end. I co jeszcze? Showa Genroku Rakugo Shinju. Ta rewelacja z końcówki była jak, że sparafrazuję sama siebie, jak dostanie zgniłą rybą po twarzy. Na Tanuku jest popełniona przeze mnie recenzja, możecie tam dokładniej zapoznać się z moją opinią, ale świadomość tej rewelacji z finału naprawdę tak popsuła mi wspomnienia z całej serii, że już pewnie nigdy nie zdołam spojrzeć na nią bez marszczenia nosa. Po prostu ble. Pytanie numer cztery. Mowa jest srebrem. Ulubiony seiyuu. Oczywiście, że to pytanie musiało się tu znaleźć, w końcu jestem seiyuu buta. Niech no rozwinę swoją listę. Nie no, tak naprawdę ta lista nie jest aż tak długa. Pierwsze miejsce i kapcie z łosia trafiają bezapelacyjnie do Shimono Hiro.
あれから一切感じなくなった。助かったよ。
Nikogo to nie dziwi, to niezmienna sytuacja od lat. Potrafi niesamowicie skrzeczeć, a śmieje się, jakby ktoś pucował szybę, ale ja naprawdę go uwielbiam. Robi mi się naprawdę bardzo przyjemnie, kiedy go słucham i zawsze stawiam uszy na baczność, kiedy nagle gdzieś się odezwie. A wtedy nie dość, że radocha, to jeszcze plus sto do zainteresowania danym tytułem. Chociaż nie jest też tak, że wiernie oglądam wszystko, w czym występuje. Dalej będzie Tsuda Kenjiro.
いやー、来てよかった。ありがとう。世の中捨てたもんじゃないね。 <laughs>
Ten pan wkradł się tutaj całkiem niespodziewanie, bo słuchałam go całe lata i byłam prawie obojętna, a ostatnimi czasy zaczął na mnie działać.
Właściwie pierwsze wrażenie jest takie, że brzmi jak stary dziad, ale potem słuchasz i zaczynasz doceniać. Znaczy, ja oczywiście, ja doceniam. Nie wiem, jak on to robi, ale jego głos jest tak głęboki i ma tak specyficzną barwę, że daje się go niemal fizycznie odczuć. Po prostu drapie. To całkiem zabawne. I Ono Daisuke.
よし、アリス。今度ぜひ私の家に遊びにおいで。
Bardzo tradycyjny wybór, chociaż nietradycyjnie wyznam, że za rolę jego życia uważam Lamę-sana. I Hirakawa Daisuke.
タマちゃんから見て今年の見学者はどんな感じ？
Mam do niego olbrzymią słabość. I Matsuoka Yoshitsugu.
僕と君は特別だ。仲良くしようじゃないか。
Nawet jeżeli nie oglądam zbyt często animów, w których gra, to naprawdę lubię jego głos. A poza tym uwielbiam go za prezencję, nazwijmy to sceniczną. Ta poczciwa twarz zagubionego chomika przemawia do mojego serca. No i oczywiście Kamiya Hiroshi i Ishida Akira i Sugita Tomokazu. W ogóle Ishida to był moim najulubieńszym przez stulecia, dopiero Shimono tutaj narozrabiał. W przypadku pani lista jest z jakiegoś powodu krótsza. Przede wszystkim i po pierwsze Sakamoto Maya. Mam do niej olbrzymi sentyment, chociaż głównie przez jej piosenki. Po drugie Hayashibara Megumi, wszyscy powinni kochać Hayashibarę. I po trzecie Han Megumi. Bardzo przyjemnie mi się jej słucha. I to właściwie tyle. Pytanie numer pięć. Muzyka łagodzi obyczaje. Ulubiony soundtrack. Czyli takie trochę pójście za ciosem. Beastars ma świetny soundtrack, bardzo niejednorodny, taki jazzujący, nawet jakieś tango się tam trafiło. I Sakamichi no Apollon ma świetną muzykę, chociaż trudno się dziwić, skoro cała fabuła wokół muzyki się kręci. I Akka też. Właściwie teraz się zastanawiam, czy nie wychodzę na jakąś zadeklarowaną fankę jazzu, no ale mniejsza z tym. Muzyka w tych anime jest po prostu świetna. No i swego czasu zasłuchiwałam się też w soundtracku do Last Exile. Nie całym, co prawda, ale niektóre traki są naprawdę monumentalne. To chyba dobre słowo. Oczywiście mówię o tej pierwszej, oryginalnej serii, bo kontynuacja nie nadaje się absolutnie do niczego. Pytanie numer sześć. Czego oczy nie widzą? Twoje guilty pleasure. I tak oto przyszedł czas na prawdziwe wyznanie. Otóż czytuję isekajowo-romansowe webtoony. Te wszystkie wpadłam po pijaku do rzeki i odrodziłam się jako bohaterka książki, która ma zginąć, ale nie mogę na to pozwolić, więc rozkocham sobie tego oto księcia. Albo spadłam z dachu i odrodziłam się jako hrabina, którą wszyscy pogardzają, ale nie będę już szarą myszką. Albo poświęciłam talenty i urodę, licząc na miłość przystojnego barona, a on zdradził mnie z moim kuzynem, ale teraz zamiast umrzeć magicznie cofam się w czasie, więc pora na zemstę. Jest tego badziewia od groma. Wszyscy bohaterowie mają wymyślnie wieloczłonowe pseudoeuropejskie nazwiska, na których można połamać sobie język. Wszystkie są na jedno kopyto i różnią się tylko poziomem głupoty.
Ale jednocześnie potrafią być bardzo zabawne. Do chwili, kiedy nie wyjdą bokiem. Wywracam oczami, kręcę głową, czasami się dławię, ale i tak zawsze sięgnę po jakiś następny. Tak samo z otomami. To chyba jakaś forma masochizmu. Pytanie numer siedem. Malowany król. Tytuł, który miał się spodobać, ale zawiódł. Jest takie coś, jak najbardziej. Bleach. I mogę nawet opowiedzieć związaną z tym anegdotkę. Otóż tak, dosyć dawno temu, będąc na wykopkach, polazłam tam, gdzie nie trzeba i w wyniku mojej głupoty dyszel przyczepy, na której składaliśmy ziemniaki, spadł mi na nogę, bardzo brzydko mnie kalecząc. Była krew, potem szwy i przez kilka tygodni chodzenie sprawiało mi wielki ból, więc przez większość czasu po prostu się nie ruszałam. A ponieważ się nie ruszałam, postanowiłam przeznaczyć ten czas na obejrzenie czegoś, co akurat było na topie. Wtedy wszyscy szaleli za Bleachem. I powiem tak, wytrzymałam jakieś piętnaście odcinków, a potem powiedziałam niet. Puenta jest więc taka, że Bleach nie tylko nie zrobił ze mnie fangirla, ale nawet nie zdołał mnie przy sobie utrzymać, chociaż byłam praktycznie unieruchomiona. Pytanie numer osiem. Jak łyse konie. Historia z piękną przyjaźnią. Taki wprawiony w bojach fudzioś jak ja może sypać przykładami jak z rękawa, to oczywiste, ale postanowiłam wspiąć się tu ponad zwykłe shipy. Będzie to coś w moich oczach absolutnie wyjątkowego. Gon i Killua z Hunter x Hunter. Ktoś tu nie zna Hunterów? Cóż, Huntery są super. Albo były do pewnego momentu, bo te, nazwijmy to, nowe przygody z wyprawą do nowego świata tak, no, nie do końca mi podchodzą. Ale przyjaźń Gona i Killuy była piękna, nawet jeżeli koniec końców Killui bardziej zależało, bo Gon to jednak wdał się w ojca. Ogólnie złamali mi serce i bardzo ich kocham. I to chyba też pokazuje, że nic nie przemawia do mnie tak bardzo jak poświęcenie. Pytanie numer dziewięć. Kto sieje wiatr? Tytuł, który zasłużył sobie na rant. Takim tytułem zawsze była u mnie Furuba, ale teraz stwierdzam, że w sumie, w sumie to już chyba mi przeszło. Co oczywiście nie oznacza, że nie ma innych tytułów godnych potraktowania batogiem. Jest ich cała masa. Chociażby Koi to producer, gdzie rant już się smaży, już się obraca narożnie. A pewien Joi czeka w kolejce jako następny. Pytanie numer dziesięć. Od przybytku głowa nie boli. Adaptacja, która nie rozczarowuje. To mogłaby być adaptacja gry na anime albo książki na mangę, ale zdecydowałam się skręcić w wąską uliczkę adaptacji live action. Bo ja je lubię, tak ogólnie. I więcej wam powiem, typuję wersje aktorskie lepsze niż oryginał. Po pierwsze, Seigi no Mikata z dwa tysiące ósmego. W żadnym wypadku nie jest to jakieś wybitne dzieło, raczej po prostu bardzo zabawna komedia, Ale trafiła do mnie o wiele bardziej niż mangowy pierwowzór. Tak naprawdę manga bardzo średnio mi się podobała, a drama ma Yamada Yu. I Helter Skelter z dwa tysiące dwunastego, czyli, jak sobie prywatnie nazywam, furtka, która umożliwiła Sawajiri Erice powrót do show biznesu. Serio, jeżeli całe to przedsięwzięcie nie powstało z myślą o tym, żeby właśnie ją obsadzić w głównej roli, to się bardzo zdziwię. W ogóle obsada jest naprawdę świetnie dobrana i wyszło super. Powiedzmy sobie szczerze, pierwowzór jest odpychająco brzydki, a film, film jest w jednym wielkim wizualnym cukierkiem. Zresztą czego innego można byłoby się spodziewać po Ninagawie. No i niezły film tak ogólnie. A jeżeli miałabym podejść do tego pytania w najbardziej tradycyjny sposób, czyli adaptacja mangi na anime, to byłoby to Natsume Yujincho. Mangowy pierwowzór zupełnie nie ma dla mnie uroku. Pytanie następne. Jak ślepej kurze ziarno, najnowsze udane odkrycie. I oczywiście słowo udane to takie trochę wróżenie z fusów, bo przecież na piątym rozdziale coś ci się może bardzo podobać, a na dwudziestym chcesz już wydrapać sobie oczy i zalać mózg wybielaczem, no ale zaryzykujmy. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że takim udanym odkryciem jest Blue Lock, w którym to Japonia znowu przygotowuje swoją drużynę piłkarską do podbicia świata na kolejnym mundialu. I to tak naprawdę jest sportówka taka jak zawsze, z tymi wszystkimi elementami, które praktycznie zawsze mają sportówki, ale podane to zostało jako survival horror, gdzie gromada kandydatów na idealnego strzelca zostaje zamknięta w wielkim ośrodku i muszą nie tylko pokonywać swoje słabości, ale też ciągle pamiętać, że uczestniczą w Battle Royale, a creepy typ z monitora tłumaczy im zasady. Ponieważ główny bohater trafia na początku do najniżej usytuowanej w rankingu grupy, a już tam otaczają go jednostki nie tylko przewyższające go umiejętnościami, ale też, delikatnie mówiąc, ekscentryczne, strach się bać, jakie stwory z laboratorium pojawią się w przyszłości. Myślę o tym szalenie mnie bawi. I to koniec. Teraz należałoby kogoś nominować, ale ponieważ ja nie mam żadnych znajomych na YouTubie, zwyczajnie nie mogę tego zrobić, więc jeżeli ktoś poczuł się zainteresowany i chciałby odpowiedzieć na te pytania na własnym kanale, proszę bardzo, częstujcie się. A jeżeli ktoś woli odpowiedzieć na nie w komentarzach, będzie mi również miło. To tyle. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.